Radny poprosił pana doktora o wskazanie konkretnych jak gdyby źródeł, konkretnych wypowiedzi, czy też zapisów, z których wynikałoby, że jakoweś plotki, tak jak to powiedział, wychodzą ze szpitala w Rawie Mazowieckiej. Tak to przynajmniej ja zrozumiałem, mam nadzieję, że w sposób właściwy. Otóż odsyłam szanownego pana radnego, ale również wszystkich państwa do protokołu numer 25/2025 z wyjazdowego posiedzenia Komisji Zdrowia i Polityki Społecznej Powiatu Rawskiego z 11 kwietnia 2025 roku. Pozwolicie Państwo, że nie będę cytował tego dokumentu, ponieważ wszyscy z Państwa jesteście w jego posiadaniu, bądź też możecie wejść w posiadanie tego dokumentu i zapoznać się z nim. Zapewniam natomiast, że przynajmniej głos jednego radnego, członka niewątpliwie tej komisji, wskazuje na to, że pewnego rodzaju fakty są przedstawiane w sposób, no, najdelikatniej to ujmę, nieco odbiegający od prawdy. Stąd gorąca prośba w imieniu dyrekcji szpitala. Prosilibyśmy o to, by szpital w Skierniewicach spokojnie wykonywał swoje obowiązki, byśmy nie musieli się uciekać do prawnych różnego rodzaju metod. Oczywiście adresuję to wszystko do radnych powiatu, ponieważ państwo jako Rada Powiatu niewątpliwie, niezależnie od tego, że dyrekcja szpitala w Rawie Mazowieckiej jest swego rodzaju niezależnym ciałem, jednakowoż jako Rada niewątpliwie, przynajmniej w tym zakresie czysto społecznym, macie możliwość oddziaływania również na dyrekcję szpitala. Proszę o to w imieniu dyrekcji szpitala w Skierniewicach, by nie używać jakichkolwiek sformułowań, które mogłyby w jakimkolwiek stopniu nasuwać możliwość na przykład naruszania praw osobistych. Bardzo kolokwialnie teraz to ujmę, ale i przepraszam za te słowa, ale jakakolwiek wojenka między szpitalami, tym bardziej z regionów sąsiadujących ze sobą, nie jest nikomu potrzebna. Dziękuję bardzo.